Ta akcja związana jest z działalnością siostry Michaeli Rak, która jest twórczynią pierwszego hospicjum na Litwie. Hospicjum, które jest otwarte zarówno dla dzieci polskich, jak i dzieci litewskich. I dlatego staraliśmy się teraz wspomóc tutaj inicjatorkę tej akcji. Udało nam się pozbierać rzeczy, które będą służyły w hospicjum. To jest na przykład spirytus salicylowy do dezynfekcji, różne inne środki dezynfekcji. Także mamy długoterminową żywność dla dzieci, mamy trochę zabawek, ale także część darów przekażemy Stowarzyszeniu Miłosierdzia Bożego, które z kolei opiekuje się Polakami, Litwinami, tymi z ubogich rodzin w rejonie solecznickim i część tych darów przerzuca także, nie wiem w jaki sposób, ale przez granicę białoruską i dostają także Polacy na Białorusi.
Byłam miesiąc temu właśnie na Litwie, odwiedziłam to hospicjum prowadzone przez siostrę Michaelę Rak i jeszcze to stowarzyszenie Miłosierdzie Boże. Jak zobaczyłam właśnie, jak oni potrzebują wszystkiego, to weszliśmy taką współpracę z tym Związkiem Piłsudczyków, no i stwierdziliśmy, że nasz klub w tym roku się przyłączy do całej tej akcji. Będziemy zbierać, jeszcze w innym miejscu prowadzę zajęcia, więc wszystkie panie, ale nie tylko, wszystkie osoby, z którymi współpracuję, do tego namawiamy, no i stąd taka akcja.
Już w tym roku gościliśmy dzieci z Litwy. Mieliśmy taką akcję w Gryźlinach, mieliśmy dzieci ukraińskie, dzieci sieroty wojenne, a jednocześnie w Dobrym Mieście były dzieci litewskie i zrobiliśmy wspólny im taki dzień przyjaźni polsko-litewsko-ukraińskiej. Pomagaliśmy jak gdyby też w tej organizacji przyjazdu dzieci z Litwy, ale właśnie ja jadę po to do mera, żeby z nim porozmawiać, jak tą współpracę zacieśnić, jak pokazać młodej Polonii litewskiej Polskę, żeby mogli przyjeżdżać tutaj na Warmię, na nasz szlak Świętej Warmii, ale też żeby pokazać polskiej młodzieży Litwę, bo kierunek Litwa nie jest modny w zakresie wyjazdów. Europa tak, ale ta zachodnia, natomiast ta wschodnia jest troszeczkę tak mniej uczęszczana. Chciałbym ją ożywić też w naszych stosunkach partnerskich związanych z samorządami, ale też chciałbym, ponieważ cały czas mamy obchody 105. rocznicy niepodległości, chciałbym się pochylić na grobie Józefa Piłsudskiego, złożyć mu wiązankę od starosty i zapalić znicz, a jednocześnie do hospicjum zawieźć dary. Mam dużo środków czystości, środków higieny osobistej, termometry i wiele innych rzeczy, które tam zawiozę. Mam też Słodki podarek z Jutrzenki Dobre Miasto, cukierki, które pewnie też rozweselą duszę i dzieci, bo wiadomo, że są najlepszymi słodyczami na świecie. Także mam nadzieję, że ten wyjazd właśnie pomoże mi nawiązać stosunki z merem po to, żebyśmy mogli później samorządowo się wymieniać.
Chciałem zwrócić uwagę na to, że ta nasza akcja, co widać po kartonach i tym, co trzymam w dłoni, jednak wzbudziła zainteresowanie i jednak serca nasi mieszkańcy mają otwarte. Tu pewna pani, która przyszła osobiście do mnie, przedstawiła się, że jest rodowitą wilnianką, że urodziła się w Wilnie, no już dobrych parę lat temu, tak powiem, nie? Przyniosła dar. Przyniosła dar dla hospicjum. Tutaj jest od niej piękna dedykacja. Siostra Michaela Rak z okazji Bożego Narodzenia składam serdeczne życzenia. Niech święta miłe będą z dźwiękiem śpiewu i kolendy, serdecznymi pozdrowieniami Teresa Okrasko z Olsztyna. Także no, zobaczcie Państwo, jak duże serce, jak wielkie serce pani starsza, nie wiem jak sytuowana, ale rzeczywiście odpowiedziała tutaj na nasz apel, podobnie jak wiele instytucji i przedsiębiorców. Także myślę, że ten kolejny wyjazd również będziemy mogli zaliczyć do udanych.